Przysługuje postojowe, czy przysługuje postojowe?
Chyba jednak mówimy o tych 2080 zł, jak najbardziej przysługuje.
Rzeczowo, Pani Kasiu, konkretnie można składać, <laughs> trzeba składać.
Tak jest. Dobrze, to ja też konkretne pytanie. Czy może się zdarzyć, że państwo zażąda zwrotu środków ze względu na błędne oświadczenia przedsiębiorcy?
Jak najbardziej, proszę Państwa, wręcz spodziewamy się, że w okresie następnych 5 lat kontrole tych wniosków będą bardzo wnikliwe.
No to tutaj <laughs> zasiał pan teraz trochę strachu, myślę, bo wszyscy my gdzieś tam
Ja zawsze twierdziłem, że lepiej wiedzieć niż nie wiedzieć.
to zdecydowanie na pewno, ale myślę, że jeżeli rzeczywiście komuś się pogorszyła w firmie, w biznesie sytuacja i jest to spowodowane rzeczywiście koronawirusem i jest to do uzasadnienia, no to myślę, że to nie ma co się, myślę, tutaj obawiać, że cokolwiek się stanie.
Jak najbardziej.
Liczyć się oczywiście z kontrolą, bo tak jak pan powiedział, chyba rzeczywiście każdy, kto złożył wniosek, po prostu będzie miał go weryfikowany, tak czy siak, więc to chyba nie umknie nikomu. No ale jeżeli ktoś jest pewny swego i rzeczywiście ucierpiał z powodu tej sytuacji wywołanej epidemią, to nie ma co się obawiać po prostu.
Znaczy ja nie chciałbym, żeby moje słowa zabrzmiały jak jakieś takie ostrzeżenie czy memento, że jak gdyby no absolutnie nie idźcie Państwo po te pieniądze, bo to się źle skończy, bo to nie jest po to, żeby Państwo te pieniądze dostali. Nie, tylko jednak nakłaniam Państwa do przeczytania tych warunków, w sensie do przeczytania tych oświadczeń, które Państwo składają, czy one na pewno są zgodne z rzeczywistością. Tylko tyle i aż tyle.
Tak. Mamy pytanie od pani Agnieszki, no takie dosyć rozbudowane. Dobry wieczór. Mam pytanie jeszcze o postojowe. Czy dobrze rozumiem, że wniosek o drugi miesiąc postojowego musi być w oparciu o kolejny spadek, o kolejne minimum 15% i za trzeci miesiąc o kolejne 15%? I co to oznacza, że jeśli były spadki w innych okresach, to można się spodziewać konieczności zwrotu. W jakim okresie czasu możemy otrzymać taką informację? Czy jest to versus te same miesiące rok wstecz?
Już, proszę Państwa, sięgam do ustawy, bo naprawdę macie bardzo <laughs> konkretne pytania.
Nasi słuchacze są konkretni i chcą wiedzieć.
Tak.
Poczekamy, to jakby myślę nie ma problemu. Liczy się rzeczywiście, tak, myślę, liczy się odpowiedź konkretna.
To potrwa 2 minuty. Mhm.
To ja może w międzyczasie, Rafale, to powiedz ty mi, z czego ty już miałeś okazję sam skorzystać jako przedsiębiorca, z jakich programów pomocowych, czy gdzie składałeś dokumenty?
Wiesz co, znaczy powiem tak, znaczy na pewno złożyliśmy już do Urzędu Pracy właśnie o te 5000 pożyczki, ale kiedy tutaj słucham pana Piotra, to naprawdę dziękuję Panu Bogu, że tacy ludzie właśnie się zajmują naszymi tematami, dlatego że przyznam, że nie wiem, moi drodzy, jak wy, ale ja tego słucham i mówię sobie, no dobrze, kurczę, jeszcze na tym muszę się znać. Znam się na innych rzeczach, znam się na tematach związanych ze swoją pracą, a tu się nagle okazuje, że jeszcze muszę znać się na tematach takich, wiesz, no, bardzo mocno prawnych, więc naprawdę bardzo się cieszę, że tacy mądrzy ludzie, zresztą ktoś powiedział, chyba że powiem Henry Ford, że właśnie, żeby należy się otaczać mądrzejszymi ludźmi od siebie, nie, to wtedy rzeczywiście można rozwijać sensownie firmę.
Dobrze, proszę Państwa, więc odpowiedź jest następująca. Wystarczy, że ta sytuacja jest pogorszona raz. Ona się ma po prostu nie poprawić, tak? Więc możecie Państwo spokojnie występować o drugie i trzecie świadczenie w drugim i trzecim miesiącu. To nie jest tak, że musimy wziąć jakieś konkretne inne pieniądze i udowadniać na siłę, że nam jest lepiej strasznie.
Mhm. No to myślę akurat bardzo kluczowa informacja dla pani Agnieszki, ale myślę i dla wielu osób, które nas oglądają. No i cóż, jeszcze mamy tutaj jakieś pytania. My oczywiście będziemy już powoli kończyć, więc ja też już Państwa proszę, no niestety o niezadawanie pytań, bo czas nam się kończy, nie możemy nadwyrężać cierpliwości pana Piotra. Więc ostatnie wątki tak naprawdę, niech no ja tylko sobie tutaj sprawdzę, co nam umknęło, na co odpowiedzieliśmy. Tu mamy takie pytanie. Prowadzę działalność gospodarczą, jestem wspólnikiem w spółce cywilnej. Czy biorąc w ramach działalności pożyczkę 5000 zł mogę starać się o taką samą pożyczkę w ramach spółki cywilnej?
Mhm. No niestety tutaj sytuacja jest bardzo specyficzna, mianowicie jest pani przedsiębiorcą, po prostu prowadzącą tą działalność w dwóch formach, ale jednak jednym przedsiębiorcą. Więc efekt jest taki, że jeden przedsiębiorca, jeden pożyczka. Jedna pożyczka. Takie jest moje zdanie na ten temat. Natomiast, proszę Państwa, możemy się jeszcze umówić tak, że ja wiem, że zawsze po takim spotkaniu zostaje niedosyt, że jeżeli Państwo będą uprzejmi zadać jakąś tam serię pytań, to my się postaramy w jakimś rzeczywistym czasie na to odpowiedzieć.
Dobrze.
Nie twierdzę, że jutro, jak ich będzie 1000, to mogę się jednak załamać i rzucić na wykładzinę, ale jeżeli nie, to spróbujemy w ramach takiej dobrej współpracy na to odpowiedzieć.
To ja od razu powiem, że jeżeli będziecie mieli Państwo pytania, to proszę je kierować na adres redakcja@horecabc.pl i to będzie najlepiej, wtedy my je zbierzemy w całość i do pana Piotra przekażemy. Pan Piotr spokojnie pisemnie do nich się ustosunkuje, a my je opublikujemy u nas na portalu. Więc myślę tak, a ja również bym, Rafał, Ciebie z kolei poprosił, żebyś po zakończeniu live'u, pod live'em, jeżeli oczywiście pan Piotr się zgodzi, wstawił jakieś namiary na kancelarię podatkową, w której pan Piotr pracuje. Jeżeli ktoś chciałby się skontaktować, nawiązać współpracę na przykład z tą kancelarią i z panem Piotrem, no to żeby przynajmniej został jakiś ślad. Panie Piotrze, czy możemy tak zrobić?
Bardzo proszę, te informacje nie są tajne.
<laughs> Rafał, zrobisz to dobrze po live'ie?
Jasne, jasne.
Dobrze, słuchajcie, ostatnie pytanie mamy od pani Marysi. Branża hotelowa, a dokładnie ośrodki kolonijne i obozowe tego lata prawdopodobnie nie będą mogły w tym roku przyjmować dzieci. Jeśli mam umowy i zadatki na pobyty obozowe, a one się nie odbędą, to czy mam obowiązek zwrócić, czy mogę zamienić go na voucher na kolejny rok i czy mogę się ubiegać o jakieś środki?
Powiem w ten sposób, troszeczkę będzie to zależeć od woli tej osoby, z którą podpisała Pani umowę. Co do zasady jest obowiązek zwrotu tych składek w ciągu, przepraszam, tych zaliczek w ciągu 180 dni. Natomiast jeżeli Pani w jakikolwiek sposób dogada się z tym swoim klientem, że zamieni to Pani na formę voucheru do wykorzystania w określonym czasie, jak najbardziej takie coś będzie honorowane. Natomiast co do formy, o jaką pomocy, jaką może się Pani ubiegać, to troszeczkę zależy, w jakiej formie Pani działa. Więc tutaj no, jak najbardziej takie coś, no coś nam się odbiło. W każdym bądź razie no, tutaj po prostu zachęcam do poczytania troszkę na tych stronach internetowych i sprawdzenia, jakie rzeczy będą Panią dotyczyć.
Tak. Słuchajcie, no to wydaje mi się, że wystrzelaliśmy się z pytań wcześniej przygotowanych. Sporo pytań mieliśmy od naszych widzów, za co bardzo serdecznie dziękuję i no przede wszystkim dziękuję panu Piotrowi, że no, zechciał tak na żywo na te pytania odpowiadać, a proszę nawet w jednym przypadku szybciutko przewertował ustawę i odniósł się do pytania naszego słuchacza czy słuchaczki, więc to myślę bardzo fajne.
I ja przepraszam, jeszcze jedno uściślę, ten voucher musi być realizowany w przeciągu roku od momentu, w którym miała się odbyć ta impreza turystyczna. Ale proszę, ta pierwotna, natomiast proszę pamiętać, że jest to kwestia umowna. Jeżeli dogadacie się z klientem inaczej, nie ma żadnych przeszkód prawnych, żeby to było dłużej.
Okej, dziękuję bardzo za tę informację, to myślę bardzo, bardzo cenne.
Okej, Rafał, czy pozwolisz, że ja jeszcze bym zadał pytanie naszym słuchaczom? Moi drodzy, chciałem, żebyście wy też napisali w czacie właśnie, co w ogóle myślicie o tym live'ie, co wykorzystaliście z tego. Będę wam wdzięczny za waszą informację, ale też dla pana Piotra, jak oceniacie tutaj te informacje, które otrzymaliście, co wykorzystacie dla swoich firm, jakiego rodzaju pomoc tutaj była dla was najważniejsza. To będę wdzięczny za taki komentarz tutaj w stronę pana Piotra.
Tak jest. Dziękuję panowie wam bardzo. Panie Piotrze, panu dziękujemy przede wszystkim i z panem my się żegnamy, my z Rafałem jeszcze pożegnamy się za moment z naszymi widzami, ale serdecznie jeszcze raz dziękuję za to, że zgodził się pan spędzić z nami ponad godzinę tak naprawdę, poodpowiadać na te pytania, a być może się okaże jeszcze, że wrócimy z tymi pytaniami w drodze mailowej, jak one się pojawią. Jeśli zechciałby pan oczywiście do nich się odnieść, to z przyjemnością publikujemy na naszym portalu i w naszych social mediach, więc trafią na pewno do naszych widzów, którzy dzisiaj oglądają nas na żywo i zachęcam, w związku z tym, jeżeli macie jakieś pytania, to proszę bardzo, to jest dobry czas, żeby do nas wysyłać. Adres podałem tutaj w komentarzach, redakcja@horecabc.pl. Panie Piotrze, dziękuję bardzo serdecznie za ten wieczór.
Dziękuję uprzejmie za zaproszenie. Dobrej nocy.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dobranoc. To z panem Piotrem się pożegnaliśmy. No cóż, Rafale, no myślę, że fajnie, że nasi widzowie rzeczywiście się zaangażowali i
Nie no, merytoryka jest super zaangażowanie, za bardzo wam dziękuję.
dobrze, tak, no dobrze, że pobudziłeś, bo na początku rzeczywiście cała interakcja sprowadziła się do pozdrowień i powitań, a jak rzeczywiście rzuciłeś hasło i zachęciłeś tutaj, szczególnie tym stwierdzeniem, że nie ma głupich pytań, no to myślę, że właśnie się zaczęli tutaj nasi widzowie odkrywać trochę i wychodzić.
Konkretnie.
I zobaczcie, nie było głupich pytań, to naprawdę konkretne, dobre pytania, ale przede wszystkim konkretne były odpowiedzi, tak? Tam chyba, nie wiem, chyba w jednym przypadku, czy w dwóch może pan Piotr tak od ręki nie mógł, powiedział, że to jest bardzo specyficzna sytuacja i no by trzeba było ją indywidualnie rozpatrywać i wcale się nie dziwię, no to słuchajcie, jest jak, to są przepisy podatkowe i by trzeba było rzeczywiście prześledzić pewne aspekty. No dobrze, Rafale, czy coś do dodania masz jeszcze, czy kończymy?
Ja tutaj chciałem, bo tutaj jedna osoba napisała, że ma wrażenie...
Halo, Rafale, czy ty mnie widzisz?
Halo, halo. Ja cię widzę, trochę drwię, ale cię słyszę. A ty mnie słyszysz? Moi drodzy, proszę napiszcie na czacie, że słychać nas dobrze.
Tak, tak, Rafale, my cię słyszymy, także mów.
Okej. I tutaj jedna osoba napisała, że ma wrażenie, że rozmawialiśmy tylko o mikroprzedsiębiorcach.
Tak, słyszę cię, dlatego jak najbardziej.
Okej.
Słychać nas dobrze.
Że miała wrażenie, że rozmawialiśmy tylko o mikroprzedsiębiorcach. Absolutnie to nie było, tylko rozmawialiśmy o wszystkich przedsiębiorcach, natomiast każdy przedsiębiorca może starać się z różnych kategorii, więc tak naprawdę my tutaj rozmawialiśmy rzeczywiście trochę o mikro, bo to jest ta tarcza, o której najczęściej jest mowa, natomiast absolutnie są też te wszystkie cztery różne źródła, skąd można wziąć środki, więc spokojnie tam też średni i mali przedsiębiorcy mogą z nich korzystać, więc śmiało możecie z tego brać jak najwięcej. Ja bym chciał taką myśl zostawić może na końcu, bo tutaj mówię, ja już tak powtórzę, cieszę się naprawdę, że Kancelaria Skłodowskich dba o <laughs> mój sen przede wszystkim, o moje dokumenty, o moją firmę od strony prawnej, księgowej, bo rzeczywiście to daje mi pewien spokój. Natomiast to, do czego bym Was zachęcał, to na pewno to, że jeżeli będziecie zgłaszać się po te środki, to żeby rzeczywiście bardzo dokładnie czytać i przemyśleć, żeby w trakcie kontroli, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do wielu kontroli w restauracjach czy w hotelach, natomiast rzeczywiście, żeby nie było sytuacji takiej, że wzięliśmy te pieniądze i będziemy musieli je potem oddawać, bo czegoś tam nie zrobiliśmy, więc dlatego zwracam uwagę. Mówię też o tym świadomie, ponieważ nasza branża, my mamy takie podejście bardzo łańskie, zróbmy, zobaczymy, jakoś to będzie, potem możemy się narażać na bardzo poważne konsekwencje, więc to myślę, że tutaj do tego dofinansowania warto podejść bardzo rzeczowo, konkretnie. Mówię tutaj, oczywiście ja po tym live'ie dodam ten komentarz z kontaktem do pana Piotra, także jeśli ktoś będzie miał dodatkowe jakieś pytania, bądź z kancelarią Skłodowskich, jak najbardziej będzie mógł się kontaktować.
No i zobacz, Rafale, komentarzy, że rzeczywiście live był przydatny, pomocny jest sporo, to bardzo cieszy, także bardzo fajnie. I słuchajcie, ja już dzisiaj bym chciał Was zaprosić na kolejnego naszego live'a i zgodnie z rozkładem jazdy on powinien być w środę. I będzie w środę hotelowy, natomiast jutro będzie również gastronomiczny. To są właśnie te wyjątkowe sytuacje, gdzie wykorzystujemy i wtorki, i czwartki. I tak właśnie będzie. Jutro mamy gościa, to będzie nim prezydent KFC, prezydent Poland, czyli no już